górę do klatki piersiowej, a następnie do gardła. Następną rzeczą, na którą zwróciłem uwagę, był jakby kawałek twardej gumy podskakujący w tylnej części moich ust. Uzmysłowiłem sobie, że to był mój własny język. Otworzyłem usta i dziwny dźwięk zaczął się z nich wydobywać. Pamiętam bardzo wyraźnie, że zaczęło się to w moim brzuchu i właśnie to Jezus powiedział. Z wnętrza Jego popłyną rzeki wody żywej. Czyż nie jest to cudowna przemiana? Mamy spragnionego człowieka, któremu nie wystarcza nawet dla siebie, ale przyjmuje Ducha Świętego i wypływają z niego rzeki. Nie rzeka, ale rzeki żywej wody. Cóż za przemiana. Dalej mamy komentarz do tego, napisany przez autora Ewangelii.
Concerning the Spirit, capital S, the Holy Spirit, whom those believing in him, Jesus, would receive.
A to mówił o Duchu, z dużej litery, to znaczy o Duchu Świętym, którego mieli otrzymać ci, którzy w Niego uwierzyli.
All right.
Tak jest, wierzący mają przyjąć Ducha Świętego.
Believers are to receive the Holy Spirit. For the Holy Spirit was not yet given because Jesus was not yet glorified.
Albowiem Duch Święty nie był jeszcze dany, gdyż Jezus nie był jeszcze uwielbiony.
The Holy Spirit in this sense could not be given till Jesus had been glorified.
Duch Święty nie mógł być dany, dopóki Jezus nie został uwielbiony.
When was Jesus glorified?
Kiedy Jezus został uwielbiony?
When he ascended into heaven and took his place at the right hand of the Father.
Wtedy, gdy wstąpił do nieba i zajął swoje miejsce po prawicy Ojca.
Now, if you go back to Acts chapter 2, for a moment, you'll see that Peter, summing up what happened on the day of Pentecost, says in verses 32 and 33 of Acts chapter 2, this Jesus, God hath raised up, resurrected, of which we all are witnesses.
Jeśli wrócimy na chwilę do drugiego rozdziału Dziejów Apostolskich, to zobaczymy, że w wersetach od 32 do 33 Piotr podsumowuje to, co wydarzyło się w dniu Pięćdziesiątnicy, mówiąc: Tego to Jezusa wzbudzi Bóg, czego my wszyscy świadkami jesteśmy.
Therefore, being exalted to the right hand of God, that is, being glorified, and having received from the Father the promise of the Holy Spirit, he poured out this which you now see and hear.
Wywyższony tedy prawicą Bożą, to znaczy uwielbiony, i otrzymawszy od Ojca obietnicę Ducha Świętego, sprawił to, co wy teraz widzicie i słyszycie.
So the glorified Christ received from the Father the gift of the Holy Spirit and poured it out on the disciples, and the result, notice, was something that could be seen and heard.
Tak więc uwielbiony Chrystus przyjął od Ojca dar Ducha Świętego i wylał go na uczniów. A rezultatem tego było, zwróćcie na to uwagę, coś, co było widać i słychać.
It wasn't just an invisible inner experience.
To nie było tylko niewidzialne, wewnętrzne przeżycie, ale było to doświadczenie, które oddziaływało na ich ciała i zmysły.
It was an experience that impacted their bodies and impacted their minds. So, now we come back to John 7.
Wróćmy ponownie do 7 rozdziału Ewangelii Jana.
How to receive. And I've got here four very simple steps.
Widzę tu cztery proste kroki prowadzące do przyjęcia ducha.
The problem is not that it's complicated. The problem is that it's simple.
Problem nie polega na tym, że są one skomplikowane, ale że są proste.
And the people who are theologically minded and want complicated sometimes find it too simple to believe and act.
Ludzie, którzy mają umysł teologiczny i lubią rzeczy skomplikowane, czasami uważają to za zbyt proste, aby w to wierzyć i zgodnie z tym działać.
What are the steps?
Jakie są te kroki?
Number one, be thirsty.
Po pierwsze, bądź spragniony.
If anybody is thirsty, okay, that's your qualification.
Jeśli kto pragnie. To nas kwalifikuje.
You don't have to be able to quote scripture.
Nie musisz umieć cytować pisma, nie musisz nawet mieć odcinka odpłaconej dziesięciny.
You don't have to even have a regular paying your tithe, but you have to be thirsty.
Ale musisz być spragniony.
That is I tell people when they come to me, remember this, the baptism is for those who are thirsty, and deliverance is for those who are desperate.
To jest najważniejsze. Ludziom, którzy przychodzą do mnie, mówię, pamiętajcie, chrzest jest dla tych, którzy są spragnieni, a uwolnienie jest dla tych, którzy są zdesperowani.
And when people come to me for deliverance, I sometimes say to them this, I can't help you, you're not desperate.
Kiedy ludzie przychodzą do mnie po uwolnienie, to czasem mówię do nich, słuchaj, nie mogę ci pomóc, nie jesteś doprowadzony do rozpaczy, wróć tu, kiedy będziesz.
Come back when you are. However, we're not talking about that now. We're talking about receiving the Holy Spirit. It's for one group of people, for thirsty.
Ale zostawmy to. Mówimy teraz o przyjmowaniu Ducha Świętego.
It's not for theologians.
To jest dla jednej grupy ludzi, dla spragnionych. To nie jest dla teologów, dopóki nie są spragnieni.
And that's the thirsty. It's not for the super spiritual.
To nie jest dla ludzi super uduchowionych.
It's for the thirsty.
To jest dla spragnionych.
Dlatego jeśli czujesz, że jesteś niedostatecznie dobry, słaby i naprawdę niezdolny, aby robić to, czego Bóg od ciebie wymaga, to się nadajesz, to cię kwalifikuje. Wiesz, że potrzebujesz więcej Boga niż masz. To właśnie jest pragnienie. To wszystko, czego Bóg wymaga. Po drugie, Jezus powiedział, przyjdź do mnie. Brat Dawid Duplessis powiedział bardzo jasno, że jest tylko jedna osoba, która może cię ochrzcić Duchem Świętym. Jest nią Jezus. Nie słyszałem tego. Jezus, tak jest. Dlatego jeśli chcesz chrztu w Duchu Świętym, to musisz iść do tego, kto chrzci. Nie ma innego miejsca, żeby to otrzymać. Żadna ludzka istota nie chrzci w Duchu Świętym. Ludzie chrzczą w wodzie, ale tylko Jezus chrzci w Duchu Świętym. Na szczęście dla nas Jezus powiedział, tego, który przychodzi do mnie, precz nie odrzucę. Jeśli przyjdziesz, to wiedz, że On cię przyjmie.
You know he will receive you.
Jaka jest następna rzecz, którą musisz zrobić? Tu pojawia się problem. W tym miejscu jest to tak proste i praktyczne, że ludzie religijni mają problemy. Musisz pić. Nikt nie zmusi cię do picia wbrew twojej woli. Znacie to stare powiedzenie. Możesz przyprowadzić konia do wody, ale nie możesz go zmusić do picia. To jest prawda, która odnosi się także do członków Kościoła. Nikt nie może sprawić, abyś pił. To jest decyzja należąca do twojej woli, a to, co musisz zrobić, jest bardzo proste. Mówię często, że nikt nigdy nie przyjął chrztu w Duchu Świętym z zamkniętymi ustami. To się nigdy nie stanie. Musisz otworzyć swoją fizyczną istotę i musisz zacząć pić Ducha Bożego. Nie pijesz widzialnej wody, ale pijesz niewidzialnego Ducha Bożego, którego Jezus wylewa na ciebie. Dlaczego wylewa go na ciebie? Ponieważ prosiłeś go o to. To jest proste. On powiedział, jeśli przyjdziesz, to zrobię to. Najprostszym sposobem picia jest po prostu rozpoczęcie wdychania. Widziałem setki ludzi, którzy zrobili to w jednym momencie i powiem wam, że ani jedna osoba z tych, które to robiły, nie zawiodła się. Ludzie, którzy stali tam robiąc, nie osiągnęli niczego. Mówię o tym dlatego, że stanowi to problem. Ludzie mówią, nigdy mnie nie uczyli tego w kościele. Być może nie. I jeszcze jeden etap. Piłeś, a teraz musisz pozwolić, aby z ciebie wypłynęło. Z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. A to mówił o duchu. Tak więc ostatnią fazą jest wypływanie. Jak to się dzieje? Przez usta za pomocą słów. Z obfitości serca mówią usta. Dlatego, że jest to ponadnaturalne napełnienie, wypływanie też będzie ponadnaturalne. Nie będziecie mówili językiem, który znacie, ale będziecie mówili językiem, który da wam Duch Święty. Takim, którego nigdy nie słyszeliście i którego nie rozumiecie, którego nigdy się nie uczyliście i którego prawdopodobnie nigdy nie będziecie rozumieli.
Skąd będziecie wiedzieli, że jest to dobre? Ponieważ prosiliście o rzecz dobrą. Bóg daje wam na to gwarancję w Ewangelii Łukasza, rozdziale 11, wersetach od 11 do 13. Jeśli prosicie o rzecz dobrą, to nigdy nie otrzymacie rzeczy złej. Chciałbym, abyście wszyscy to powiedzieli. Jeśli proszę o dobrą rzecz, to nigdy nie dostanę rzeczy złej. Odwróćcie się teraz do waszego sąsiada i powiedzcie do niego. Jeśli prosisz o dobrą rzecz, nigdy nie dostaniesz rzeczy złej. Dobrze, teraz jesteśmy przekonani. Powiem teraz o dwóch wątpliwościach, które szatan będzie próbował w was zasiać. Gdybym spytał tych z was, którzy już przeżyli chrzest w duchu, czy doświadczyli tych wątpliwości, to 90% ludzi podniosłoby ręce. Wątpliwość pierwsza. Stary oskarżyciel znajdzie się obok ciebie i kiedy zaczniesz mówić innymi językami, powie ci, to nie jest prawdziwe, robisz to sam. Jak wielu z was tego doświadczyło? Podnieście rękę na chwilkę. Widzicie? Prawie każdy. Jak na to odpowiedzieć? Musicie znać odpowiedź. Brzmi ona, masz całkowitą rację, szatanie. Robię to sam, ale ze mnie pochodzi tylko mówienie. Natomiast Duch Święty daje mi język. Rozumiecie to? W drugim rozdziale Dziejów Apostolskich jest powiedziane, wszyscy zaczęli mówić tak, jak Duch im poddawał. Duch nie mówił. On dał im słowa, ale to oni mówili. Właśnie dlatego powiedziałem człowiekowi, który zwlekał przez 25 lat, że pójdzie do grobu, zanim przyjmie Ducha Świętego, dlatego, że chciał, aby Bóg zrobił wszystko za niego. Bóg nie chce robić wszystkiego. Ty zrób swoją część, a Bóg zrobi swoją. On nie ma zamiaru zmuszać cię do mówienia. Słyszałem, jak ludzie mówili, że Duch Święty zmusił ich do robienia tego lub tamtego. Ja w to nie wierzę. Duch Święty nigdy nie zmusza dziecka Bożego do robienia czegokolwiek. Apostoł Piotr powiedział i powiedział, wezwał mnie Duch, abym z nim poszedł, ale nie powiedział, zmusił mnie, abym poszedł. Mamy wolną wolę i Bóg nigdy nie opanuje naszej woli, dlatego, że stworzył nas właśnie w taki sposób. Ty sam musisz zadecydować, że będziesz mówić, a nie możesz mówić zamkniętymi ustami. Pomagam bardzo wielu ludziom. Często im mówię, słuchajcie, otwórzcie swoje usta, poruszcie językami, poruszcie wargami, wymawiajcie, formułujcie każde słowo. Wy jesteście na miejscu kierowcy. Wy podejmujecie decyzję. Wasza wola jest przełącznikiem. W tym jest moc, ale tylko wy możecie ją wprawić w ruch. Dobrze, szatanowi odpowiadamy. To prawda, szatanie, robię to sam, mówię, ale Duch Święty daje mi słowa. Następna wątpliwość to rodzące się pytanie, skąd wiesz, że otrzymałeś dobrą rzecz, właściwy język? To brzmi tak głupio. No cóż, prawie każdy nieznany nam język brzmi głupio. Słyszałem dziesiątki języków w różnych miejscach świata i wszystkie brzmiały dla mnie dziwnie. Nieznany język jest dziwny. A skąd wiesz, że dostałeś dobrą rzecz? Już mówiliśmy to jedni drugim. Skąd wiemy, że otrzymaliśmy dobrą rzecz? Ponieważ prosiliśmy o rzecz dobrą, a Bóg gwarantuje nam, że nigdy nie otrzymamy złej rzeczy, jeśli prosimy o rzecz dobrą.
Bracia i siostry, podstawą tych rzeczy jest wiara. Nie ma innej możliwości, aby przyjść do Boga. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi co? Uwierzyć, że On istnieje. Ale to nie wystarcza. I że nagradza tych, którzy Go szukają. Jedyna rzecz, jaka nam teraz pozostała, to przyjąć chrzest. Są między wami osoby, które nie przyjęły Ducha Świętego, w tym sensie, że nie macie tej pieczęci. Może przyjęliście, ale nie doświadczyliście wypływu. Są też tacy, z których wypłynęły rzeki, ale nie zastanawialiście się, czy była to dobra rzecz i nigdy nie mieliście dość wiary lub odwagi, aby to kontynuować. Nigdy tak naprawdę nie uwolniliście tego z siebie. Jeśli chcielibyście zrobić to dzisiaj, przed zakończeniem tego spotkania, to chcę wam w tym pomóc. Proszę, abyście powstali. Nie bądźcie zakłopotani. Kiedy będziecie stali, poprowadzę was w modlitwie, w której możecie przyjść do Jezusa i przyjąć Ducha Świętego. Nie mamy dużo czasu, więc jeśli chcecie przyjąć, to powstańcie. Gdziekolwiek się znajdujecie, nie bądźcie zakłopotani. Nie wstydźcie się. Nie ma się czego wstydzić. Przychodzenie do Boga po to, co najlepsze, świadczy o posiadaniu zdrowego rozsądku. Są między wami tacy, którzy nie są pewni, czy już przyjęli. Wypowiedzieliście kilka słów, wasze wargi